Pod nogami się bardzo dużo dzieje. Ja staram się zwracać uwagę na takie detale, które z reguły umykają z wysokości naszego metra osiemdziesiąt czy sześćdziesiąt. W ogóle została tutaj przywieziona, jak zalesiano pustynię, bo ona super sprawnie tutaj rośnie i myślano, że ona porośnie pustynię i też będzie trochę przemysłowa. Indianie amerykańscy na północy Ameryki używają tego do wyplatania koszy. To wyróżnięto całą tą puszczę tutaj. No i to spowodowało, co zresztą też pokazuje, jakby daje lekcję, co się stanie, jak będziemy za dużo wycinać lasu, nie? Tu wycięto, odsłoniły się te pokłady piasku naniesione przez lodowiec i powstały wydmy, powstała pustynia. To jest, słuchajcie, macierzanka, chodźcie. To ładnie, trzeba sobie klęknąć i powąchajcie, jak ona pachnie, nie? No, super, co? Tam w głębi w stronę bunkra rosną całe takie połacie, słuchajcie tego. Jest podmokła i im bliżej rzeki będziemy, to zobaczcie, jak się będzie zmieniać roślinność, ja jeszcze o tym będę mówił, ale też poczujcie temperaturę. Myślę, że my za rzadko takie rzeczy robimy. Mchy w ogóle są niesamowite pod tym względem, bo wystarczy im troszkę wody. Jeszcze jakbyśmy lubkę mieli. O, patrzcie, widzicie, jak zmienia kolor? Dotknijcie sobie, jaka jest różnica. Chodźcie, każdy niech dotknie, nie? Tu i tu, nie? Zobaczcie. Znaczy tu i dotknij obok, nie?
Jest mięciutki? No, no, no jest, ewidentnie.
Nie? Szok, łapią, łapią błyskawicznie po prostu wodę, nie? Zobaczcie, tutaj jest przepiękna rzecz. Chrobotek w takich kulach.
Aha, jak kalafior.
Tak, dosyć rzadka rzecz, bo on z reguły jest taki porozkładany, ale wydaje mi się tak, że to jest taka stara kolonia po prostu, zobaczcie jak rafa koralowa w ogóle, nie? Takie, nie? Że patrzcie, nurkujemy pod wodą gdzieś w jakimś Egipcie albo na Malediwach, albo na, w Indonezji. Życie pod dużym powiększeniem, to on wygląda jak kopia drzewa, nie? Też się rozwidla, nie? W sensie natura powtarza, powtarza paterny, nie? Powtarza schematy. Przejście to się nazywa ekoton i to jest coś, co w, występuje tylko w przyrodzie, nie występuje jakby w świecie ludzkim, bo w świecie ludzkim wszystko ma swoje granice, nie? Liściaste drzewa, nie? Powoli te iglaste zaczynają się wycofywać, czy zostawać tutaj na krawędzi, bo zobaczcie, że my schodzimy do doliny, nie? I zobaczcie, że od razu zmienia się, zmienia się roślinność, dlatego że sosna nie lubi, nie lubi te, takiego gruntu, który się tam zaczyna, takiego gruntu mokrzejszego, e, który jest już coraz bliżej rzeki, tam coraz mniej sosen, tam już, wiecie, za chwilkę głównie olcha czarna.